Jak się kluje z jajeczka, to jest malutki pisklę.
Ale piskle to jeszcze nie umie fruwać.
Chodzić też nie umie.
Dobra, pisz. Malutki ptaszek leży i zdycha.
Zdycha to przez samo H czy CH?
Wszystko jedno. Grunt, żeby zdechł. To jest zawsze na końcu.
To jest.
Kropka. Czy ty nie możesz sobie raz na zawsze skojarzyć, że na końcu zdania jest kropka?
No jakoś nie mogę.
To może skojarz sobie to z czymś. O! Kropka jak barani bobek.
No wiesz, to już lepiej sobie skojarzysz, że kropka jak górna część średnika.
Pisz. Następnie chrząszcz, żni w trzcinie. Jakieś uwagi, kurwa? I co jest na końcu?
No to jest. Kropka.
Kropka. Przysięgam. Jak jeszcze raz zapomnisz tej kropki, to tak ci wymaluję w tą czerwoną papę, że w zębach zrobi ci się dolna część średnika. Dawaj, robimy dalej. Patrz tu. Krokus. Ma delikatne zielone listki. Ma też pomarańczowy słupek i pręcik. Kuźwa, kto to napisał? Opisz w zeszycie inny typowy wiosenny kwiatek. Jaki znasz inny typowy wiosenny kwiatek?
Nie znam. A ty znasz jakiś inny typowy wiosenny kwiatek?
Krokusy już były. Dziadek! Dziadek, jakie znasz inne typowe wiosenne kwiatki? A? Udaje, że śpi łajza. Dobra. Dobra, chodź tu, patrz, tutaj coś jest. Tutaj. Dobra. Przebiśnieg, zawilec, sasanka. Połącz rysunki z nazwą.
Połącz? A czym?
Drutem! Patrz tu. Dobra. To jest chyba zawilec. Bo tak jakby się chciał zawinąć. Tak? To jest przebiśnieg, to zobacz.